Dzień dobry, witam wszystkich na naszym kolejnym spotkaniu. Tak, to ja, pan Bechta. Wiem, że troszkę inaczej wyglądam, bez brody, ale tak się dzieje, jak zamykają zakłady fryzjerskie i trzeba samemu wziąć maszynę i zacząć się golić. A więc zrobiłem to, co musiałem zrobić i liczę na to, że broda szybko odrośnie. Zapraszam również do tego, żeby zrobić sobie jakieś picie, kawka, herbatka, woda na pewno mile widziana. I zanim jeszcze zaczniemy, to dwa słowa podziękowania za obejrzenie pierwszego filmiku. Mam nadzieję, że się podobał. No, będą następne. Więc zaczynamy. Słuchajcie, dzisiejszy temat to talenty. Zanim przejdę jednak do tematu i zanim zaczniemy sobie mówić o tych talentach, to chciałbym Wam podać takie dwa przykłady. Pierwszy przykład, udam bliżej, żeby każdy widział. Jeszcze 5 minutek. To są takie krótkie, 5-minutowe historyjki ojca Szustaka. Na każdy dzień można powiedzieć. Czytając sobie je, znalazłem tam taki jeden fajny cytat. Nawet nie cytat, bo to nie jego, tylko pewną, to nie powiedzieć, to jest pewna prawda, pewna mądrość afrykańska, którą on się też posłużył i którą ja teraz spróbuję tutaj odnaleźć. O, przysłowie afrykańskie dokładnie. Słuchajcie. Chcesz iść szybko? Idź sam. Chcesz dojść daleko? Idź z kimś. Przeczytam jeszcze raz, żebyśmy spróbowali sobie to zakodować. Chcesz iść szybko? Idź sam. Chcesz dojść daleko? Idź z kimś. On na początku, jak przeczytałem ten cytat, to przysłowie, pomyślałem, kurczę, Szustak, ty już nie masz o czym pisać. Ale potem, a jak jeszcze odwołał to, bo tutaj dalej jakbyśmy przeczytali, on to odwołuje do takiej rzeczy jak współpraca, pomyślałem, Boże, co to za głupoty, Szustak. To już naprawdę masz chyba za dużo tych wszystkich swoich programów i piszesz jakieś głupoty. Ale potem tak sobie pomyślałem, że może coś w tym jest. I wpadła mi do głowy, jak tworzyłem tą katechezę dla was, wpadła mi do głowy taka myśl, że przecież w świecie przyrody istnieje coś takiego jak korelacja, czyli współodpowiedzialność, współpraca między zwierzętami. I znalazłem taki przykład nosorożca. Jest to ssak roślinożerny, który żyje sobie na afrykańskiej sawanie, gdzieś tam daleko, daleko od nas. I on sobie tą trawkę tam z tymi roślinkami wyjada na tej sawannie.
I tak sobie fajnie żyje. Nie wiemy, myślę o tym, że poza tym, że ten nosorożec tam sobie żyje, to na jego skórę wpadają takie drobne robaczki, które się tam wgryzają i one sobie kąsają go, co mu na pewno sprawia no, raczej dyskomfort niż komfort. Czuje się po prostu z tym źle. I wtedy pojawia się nasz główny bohater, o którym chciałbym dzisiaj porozmawiać i do którego się na pewno jeszcze odwołam. To jest tak zwany bąkojad. To jest taki mały ptaszek, który waży 51 gram. W porównaniu do tego wielkiego nosorożca to naprawdę jest niewielkie stworzonko. I ten bąkojad przylatuje sobie na tego nosorożca, siada na tej jego grubej skórze i dziobiąc wyciąga te robaki, które sprawiają dyskomfort temu nosorożcowi. Jakie to ma przełożenie na talenty? Myślę, że dość oczywiste. Ten ptaszek ma pewną umiejętność, ma pewną zdolność, której nosorożec nie posiada, bo może gdyby miał ręce, to mógłby się tam podrapać i wyrzucić te robaki, ale on tych rąk nie ma i musi sobie jakoś radzić. Jest mu źle, czuje dyskomfort i ten ptaszek przylatuje i wydziobując te robaczki mu pomaga. Ma pewną zdolność ten bąkojad, tak? Zdolność pomagania drugiej osobie i rozwiązywania jego problemów. Tak naprawdę rozwiązuje wtedy też swój problem, bo on się tym żywi, więc zapewnia sobie po prostu żarełko na przeżycie, tak? A przy okazji pomaga również temu wielkiemu nosorożcowi. Jak to przełożyć na nas? Myślę, że bardzo prosto. Każdy z nas ma talent. Talent, talenty, jakieś umiejętności. Każdy coś potrafi robić. To porównanie może będzie daleko idące, ale każdy z nas jest troszkę takim bąkojadem, który poza tym, że ma talenty, może je również wykorzystywać w bardzo ciekawy sposób. Jaki? To zaraz powiem, ale zanim sobie powiemy o myślę, że trzech takich sposobach, to chciałbym, żebyśmy przeczytali fragment z Pisma Świętego, dlatego że Pismo Święte ma taki fragment o talentach. Na pewno każdy z nas już go nieraz słyszał. Jest dokładnie w Ewangelii Świętego Mateusza. To jest rozdział 25. Ja to zaraz szybko tu znajdę. Rozdział 25, wersety od 14 do 36. 30, przepraszam. Od 14 do 30. Nie chcę czytać całego fragmentu, bo to jest długi fragment i na pewno by nam zajął dużo czasu. Chciałbym się skupić dosłownie na malutkim wycinku tego. Posłuchajcie. Jednemu dał 5 talentów, drugiemu 2, a trzeciemu 1. Każdemu według jego zdolności.
I wyjechał. Ten, który otrzymał 5 talentów, natychmiast puścił je w obieg i zyskał drugie 5. Podobnie i ten, który otrzymał 2, zyskał drugie 2. Ten zaś, który otrzymał 1, wykopał dół w ziemi i ukrył pieniądze swego pana. Przykład albo fragment bardzo, myślę, że jasny i dla każdego jest zrozumiały. Ja bym chciał zwrócić uwagę waszą przy okazji tego tematu na 3 zagadnienia. Pierwsze. Każdemu dał według jego zdolności. Każdemu dał według jego zdolności. Co to znaczy? To znaczy, że Pan Bóg, jak tworzy człowieka, jak człowiek się rodzi, to nie jest to tak, że a ty masz to, ty masz tamto, a ty masz 20, a ty masz 50 i wszystkiemu rozsypuje, każdemu rozsypuje to, co chce. Nie. Każdy z nas otrzymuje tyle talentów, tyle umiejętności, na ile jest w stanie przyjąć. To znaczy, nigdy nie mamy tego ponad miarę. Jeśli ktoś ma 3 talenty, czyli 3 super umiejętności, potrafi coś naprawdę robić na 3 różnych płaszczyznach, to nie dostał ich dlatego, że teraz ma się po prostu powiesić i po prostu koniec, bo już nie da rady, tylko Pan Bóg wiedział, że on sobie z tym poradzi. Jeśli ktoś dostał jeden talent, to nie dlatego, że jest głupszy niż ten, który dostał 3, tylko po prostu ten jeden talent może rozwinąć super perfekcyjnie. Może go rozwinąć do takiego poziomu, że będzie w stanie innym dawać bardzo wiele dzięki temu. On nie jest gorszy, mając ten jeden talent, niż ten, który ma 3. Po prostu dostał jeden talent, który może świetnie rozwinąć. Każdy dostaje według swoich możliwości. Dlatego jeśli słyszę, że ktoś nie jest w stanie tego zrobić albo nie umie podźwignąć swoich talentów, to myślę, że nie dlatego, że nie umie, tylko dlatego, że jeszcze nie spróbował. Bo Pan Bóg daje tyle, ile każdy z nas jest w stanie udźwignąć. To jest pierwsza rzecz. Myślę, że jasna. Druga płaszczyzna jakby tego tematu to jest to, że każdy z nas ma ten talent rozwijać. Tak jak było powiedziane w Piśmie Świętym. Jeden dostał 5, drugi 2, trzeci 1. Dwóch pierwszych rozwinęło swoje talenty, czyli pomnożyło to, co dostali. Ten trzeci zakopał w ziemi, zostawił. Jak się spotkał z Panem Bogiem po śmierci, to powiedział: Panie Boże, ja Ci oddaję to, co dostałem. No ale Pan Bóg mówi: słuchaj, ja Ci nie dałem to po to, żebyś to schował i nic z tym nie robił, tylko dałem Ci to po to, żebyś to rozwijał, żebyś siebie rozwijał, tak? A przy okazji może innych.
Więc mamy talenty po to, żeby je rozwijać. Możemy to robić w domu? Myślę, że tak. Szczególnie teraz w tym czasie, jak siedzimy na tej kwarantannie, jesteśmy trochę uziemieni jak więźniowie w więzieniu i nie mamy za bardzo możliwości wychodzić, a szczególnie wy, no, patrząc na nowe rozporządzenia, że musicie wychodzić z kimś dorosłym, to tym bardziej możecie na to zwrócić uwagę, jak mogę rozwijać swoje talenty. Każdy ma inne, tak? Ktoś może umieć gotować, ktoś może umieć świetnie malować, świetnie pisać. Idźcie w te sfery, tak? Pomnażajcie, rozwijajcie te zdolności, które posiadacie. A jeśli ktoś jeszcze nie odkrył, to może to jest fajny czas na to, żeby się nad tym zastanowić, jakie te zdolności posiada. To jest druga rzecz. I teraz trzecia. Myślę, że mocno związana z tematem poprzednim. O co mi chodzi? Mając talenty, powinniśmy się nimi dzielić. Tak jak ten bąkojad, do którego nas trochę porównuje, on nie schował tego talentu, tylko poszedł i nim się dzielił. Nie tylko go rozwijał, ale podzielił się tym talentem i dzieli się tym talentem z tym nosorożcem, który potrzebuje pomocy kogoś z zewnątrz. Myślę, że my, mając swoje talenty, powinniśmy te talenty dawać innym. To znaczy sprawiać nimi radość drugiemu człowiekowi. Jeśli ktoś umie gotować, może coś przyrządzić świetnego w domu, jeśli mu to sprawia przyjemność, gotowanie. Jeśli ktoś umie robić coś w drewnie, powinien zrobić coś fajnego w drewnie. To można zrobić w domu, w piwnicy. Jeśli ktoś potrafi świetnie malować, niech coś fajnego namaluje, co drugiemu może sprawić radość. O co chodzi? Chodzi o to, żeby nie chować tego talentu w sobie albo rozwijać go tylko dla siebie, tylko rozwijać go po to, żeby dawać szczęście drugiemu człowiekowi, a poprzez to budować również relacje, o których mówiłem ostatnio. Czyli dzięki temu, że zrobię coś fajnego, mogę, w czym jestem dobry, mogę budować relacje z moim drugim domownikiem, z którym jestem w domu. Mam bardzo fajny przykład. Mam ucznia w szkole, w żegludze u nas, który robi fajne rzeczy ze skóry. Kupił sobie sprzęt, parę takich ważnych gadżetów, które do tego służą i robi na przykład fajne portfele albo jakieś takie fajne małe urządzonka na karty kredytowe czy różnego rodzaju. Dzisiaj mamy dużo plastików w portfelach, więc takie rzeczy się przydają. I on się cały czas rozwija, chce robić następne rzeczy. Kiedyś z nim na ten temat rozmawiałem i myślę, że to jest fajny przykład na to, że można rozwijać swój talent. Można robić coś dla siebie, ale dzięki temu również sprawiać przyjemność innym, bo myślę, że jego bliscy również z tego mają dużo radości. To jest tylko przykład. Każdy z nas umie robić coś innego i na czymś innym się bardzo dobrze zna. Zdrówko.
To jest ta trzecia płaszczyzna. Podsumowując, po pierwsze, pierwsza rzecz, o której wam mówiłem, to jest to, że każdy dostał tyle, ile jest w stanie udźwignąć. Po drugie, talentów. Po drugie, powinniśmy te talenty w sobie rozwijać. Po trzecie, powinniśmy się nimi dzielić, czyli dawać szczęście drugiemu człowiekowi. Teraz mi wpada jeszcze taka czwarta rzecz do głowy, ale o tym króciutko naprawdę. Kiedyś papież Franciszek powiedział, wstań z kanapy. Czyli byśmy powiedzieli naszym językiem, podnieś 4 litery, idź i coś zrób. My dzisiaj wyjść nie możemy za bardzo, ale możemy to zrobić tutaj, będąc w domu u siebie. Co to znaczy? Może komuś jest ciężko wstać z tej kanapy przysłowiowej, czyli zacząć coś robić. Może potrzebuje bodźca od kogoś, żeby zacząć coś robić. Fajnie by było, gdybyśmy my jako młodzi ludzie, czy wy jako młodzi, bo ja już najmłodszy też nie jestem, ale też nie jestem najstarszy. Więc jakbyśmy spróbowali być właśnie takim bąkojadem. O, i spróbować zachęcić tą drugą osobę do działania. To nie musi być podejście do takiej osoby, powiedzenie, słuchaj, wstawaj, teraz chodź, tu będziesz robił coś. No nie, to nie zadziała, to od razu wam mówię. Ale może poprzez nasz przykład, to, że my będziemy swoje talenty wykorzystywać i rozwijać, zmobilizujemy tą drugą osobę do tego, żeby zechciała coś zrobić. Może, oczywiście, to jest temat do dyskusji, może po prostu nie jest w stanie jeszcze na dzisiaj zacząć coś działać. To jest bardzo trudna sytuacja dla nas wszystkich i nie każdy może sobie z nią radzić, ale warto spróbować. Podejść i pokazać poprzez swój czyn, zachęcić tą drugą osobę do tego, żeby chciała coś zrobić. Ćwiczenie. Ćwiczenie będzie związane, można powiedzieć, nie jedno ćwiczenie, dzisiaj takie dwa ćwiczonka. Pierwsze, zastanów się nad swoimi talentami, jakie masz, co umiesz robić i spróbuj to robić, rozwijać, na tyle, ile możesz oczywiście w warunkach domowych. I drugie ćwiczonko, spróbuj być bąkojadem dla drugiego człowieka. Czyli taką pomocą, takim talentem do tego, żeby go, takim kopem, żeby go podnieść z tej kanapy i żeby zaczął działać. Dwa ćwiczenia. Jedno związane ze mną, żeby spróbować samemu rozwijać swoje talenty, a z drugiej strony być bąkojadem dla kogoś innego. Czyli dać komuś takiego kopa, aby zaczął coś może robić. Oczywiście, tak jak wszystkie ćwiczenia, to również jest tylko dla chętnych. Mam nadzieję, że chętnych nie zabraknie. Ćwiczmy się nie tylko umysłowo, nie tylko fizycznie, ale również w sferze duchowej. I to właśnie ćwiczonko dotyczy takiej sfery. Dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia I do zobaczenia, bo mnie przynajmniej widzicie w następnym odcinku. Cześć, do widzenia.